Tak naprawdę stopnie najbardziej interesują rodzica, żeby wiedział, w jakim momencie jest jego dziecko i z czym trzeba bardziej popracować. Ale dziecko, a bardzo często też rodzica, bardziej interesuje, które rzeczy umie, których nie umie, z czym są problemy, czy są problemy z tempem rozwiązywania zadań, czy z jakimś obszarem tego czy innego przedmiotu. Więc ta informacja zwrotna mogłaby być znacznie bardziej rozbudowana i mówiąc szczerze, w wielu szkołach tego już się po prostu od lat dzieje. Co nie znaczy, że na końcu nie musi być jakaś ocena, która jest wymierna i powszechna i zrozumiała dla wszystkich. Ale sama informacja trójka z wypracowania niewiele oznacza.
Niewiele wnosi też do rozwoju ucznia przede wszystkim.
Prawda? Bo to jest pytanie, czy musisz pracować nad ortografią, czy musisz pracować nad stylem, czy musisz więcej literatury wplatać w swoje wypracowania, więcej lektur znać, ciekawsze odniesienia, czy po prostu brzydko piszesz.
Ale to wymaga jeszcze więcej pracy od nauczycieli.
Ale z drugiej strony daje prawdziwy efekt.